Qwilleran zakończył wtorkowy felieton kilkoma słynnymi ostatnimi słowami, przekazanymi mu przez wielbicieli rubryki. Owe perły humoru nadchodziły do działu listów na kartkach pocztowych. Aktywność czytelników stanowiła dobry znak dla lokalnej gazety, a słynne ostatnie słowa pochodziły z różnych środowisk. Niemal wszystkie kwalifikowały się do druku, a najlepsze zgodnie z obietnicą miały być opublikowane w formie książki. Dochód zaś zamierzano przeznaczyć na szczytny cel. Ostatnie przykłady to: mój nowy kotek to urocze stworzenie i zapewniają mnie, że jest przyuczony do załatwiania się w odpowiednim miejscu. Nie piję od 5 lat, więc nie zaszkodzi łyknąć sobie naparsteczek. Mój pies lubi bawić się na całego i nigdy nie gryzie. Przepraszam, panie władzo, myślałam, że mam zielone światło. Kiedy Qwilleran dostarczył wtorkowy felieton do redakcji coś tam, ruszył długim korytarzem i usłyszał dochodzący za zamkniętych drzwi wrzask naczelnego. Był to gniewny krzyk, któremu zwykle towarzyszyło wymachiwanie rękami. Trudno było się zorientować, który pracownik redakcji dostaje oszan. Qwilleran przystanął na progu gabinetu redaktorki. Co dałaś na śniadanie swojemu mężowi, Mildred? Powiem ci później, mam pilną robotę. Odesłała go niecierpliwym ruchem dłoni. Co się stało? Spytał jednego z reporterów. Clarissa Moore pojechała do Indiany na pogrzeb i dziś rano przysłała telegram. Nie wraca do pracy. Art szaleje, nie dziwię mu się. Jak na studentkę świeżo po koledżu dziennikarskim szło jej całkiem nieźle. Qwilleran zrobił wiele, by wprowadzić nowicjuszkę w arkana zawodu i choć była niezłą felietonistką, to nie aż tak bardzo, by takie zachowanie miało jej ujść na sucho. Spytał. Wie ktoś, czy wzięła ze sobą kota? Jeśli zabrała Jeroma, to tym samym wiedziała od początku, że wyjeżdża na dobre. W przeciwnym razie zostawiłaby go u sąsiadów. Zanotował sobie w pamięci, żeby spytać Juda Amhersta w Winston Park. Nie znosił pytań, które pozostawały bez odpowiedzi. Ostateczny termin, jeśli chodzi o jego felieton do rubryki Piórkiem Quilla, upływał o 12 w południe i Qwilleran złożył jego kopię u redaktora dyżurnego zgodnie z obyczajem. Nie za późno, ale też nie za wcześnie. Junior Goodwinter rzucił okiem na wydruk i wezwał gońca, po czym spytał. Znasz jakiegoś felietonistę, którego moglibyśmy zatrudnić? Jill Handley nie wróci z urlopu macierzyńskiego jeszcze przez kilka miesięcy. A może by tak zaprosić kogoś do współpracy gościnnie? Przedstaw to jako zaszczyt, a nie sytuację alarmową, a będą się ubiegać o ten przywilej. W zamian zaproponuj wsparcie ich ulubionego celu dobroczynnego. Oczywiście dotyczyłoby to tylko wybranych. Mogę ci podać kilka nazwisk od razu. Nie muszę się nawet zastanawiać. Bill Turmeric, dr Abernethy, Mavis Adams, dr Connie Cosgrove, pogodny Jimmy, Thornton Haggis, Jude Amherst, Polly Duncan. Wystarczy, to może wypalić. Wonnell McWonnell, ciągnął Qwilleran. Jego żona, astrolożka, Silas Dingwall. Maggie Sprinkle mogłaby napisać o programie opieki nad zwierzętami. Może byś to dla nas zorganizował? Spytał junior. Qwilleran odparł. Jestem felietonistą, a nie organizatorem.
Qwilleran pojechał do domu dać kotom ich smakołyk, jak zwykle w południe, i rozważyć swój własny problem. Jak napisać felieton o starym probostwie do piątkowego wydania? Droga jego sercu teoria o związku tego domostwa z książką Hawortha wymagała jeszcze sprawdzenia. Im szybciej, tym lepiej. Adwokat był szczery, jeśli chodzi o personel rezydencji, ale nie zawadziło zasięgnąć gdzieś opinii osoby trzeciej. Maggie i jej zmarły mąż byli właścicielami posesji sąsiadującej z Letchfieldami. Często jadali razem kolację i Maggie mogła zapewne przekazać mu jakieś wskazówki. Qwilleran zadzwonił do Maggie i otrzymał propozycję. Filiżanka wspaniałej herbaty. Oświadczył, że zaraz się tam zjawi. Pewnego dnia zamierzał zająć się w swojej rubryce kwestią herbaty i różnicą między filiżanką zwykłej herbaty a filiżanką tej wspaniałej. Podjechał na swoim rowerze na tył budynku i został wpuszczony do niewielkiego holu z windą, dostatecznie dużej jak na jego wehikuł. Mieszkanie na górze nad biurami agencji ubezpieczeniowej i nieruchomości odznaczało się wiktoriańskim splendorem. Parapety 5 okien frontowych okupowało 5 dam, które Maggie wzięła ze schroniska dla zwierząt. Herbata była gotowa i czekała, by ją rozlać do filiżanek. Po wymianie uprzejmości Qwilleran wspomniał o pomyśle, jakim było napisanie o starym probostwie. Uznała, że jest wspaniały. Wyjaśnił, o co mu chodzi, na co praktyczna 80-latka oznajmiła. Nigdy nie słyszałam, by Nathan mówił cokolwiek o związkach łączących jego dziadka z pisarzem, ale też nigdy im nie zaprzeczał. Pan Barter radził mi umówić się na spotkanie z panną James i panną Babcock. Milczała przez chwilę znacząco. Myślę, że Daisy Babcock uznałaby twój pomysł za interesujący. To urocza dziewczyna. Alma jest nieco sztywna, choć muszę przyznać, że to chodząca encyklopedia wiadomości dotyczących georgiańskich sreber i XVIII-wiecznych kryształów. Nie przebywa w rezydencji codziennie, więc będziesz musiał się z nią wcześniej umówić. Spędza 3 dni w tygodniu w Lockmaster, gdzie jej rodzice mają galerię sztuki i antyków. Mówiła dalej, ale Qwilleran postanowił wybrać Daisy. Zauważył. Letchfieldowie okazali hojność wobec miejscowej społeczności. Nathan był dobrą i szczodrą duszą. Zatrudniał pewne małżeństwo w charakterze służby, pana i panią Sims. Zginęli oboje w wypadku samochodowym, zostawiając 7-letnią córeczkę. Nathan znalazł dla niej za pośrednictwem swojego kościoła dobry dom i rodzinę, ale utrzymywał kontakt z dziewczyną. Sprawdzał jej postępy w nauce, dawał prezenty na urodziny i gwiazdkę. Nic przesadnie drogiego, ale użytecznego i przemyślanego. Kiedy ukończyła szkołę średnią, posłał ją do koledżu, żeby nauczyła się biznesu, a potem zatrudnił w charakterze sekretarki. Zajmowała się jego korespondencją i wydatkami osobistymi. A gdzie jest teraz? Nathan zastrzegł w testamencie, żeby Libby Sims nadal zajmowała się jego prywatnymi sprawami. Chciał się upewnić, że jego adwokaci zapewnią jej odpowiednią pozycję w rodzinie. Wzruszająca historia. Ile ona ma teraz lat?
I jest po 20, jak sądzę, ale cała ta sprawa dobrze charakteryzuje Ledfieldów. Uwielbiali dzieci, odczuwali głęboki smutek, że nie dochowali się własnych. Kiedy Qwilleran zadzwonił do redakcji, żeby poprosić o możliwość obejrzenia domu, miał zaplanowaną strategię. Rozmawiał z pogodną osobą, którą szybko zidentyfikował jako Daisy. Dowiedziawszy się, kiedy panna James będzie w mieście, zaplanował wizytę w dniu jej nieobecności, mówiąc, że tylko wtedy będzie miał czas. Daisy powiedziała, że może go prowadzić po domu nazajutrz. Tego wieczoru o 11 Qwilleran zadzwonił do Polly, żeby podzielić się z nią nowinami. Jutro przeprowadzam wywiad z Daisy. Poznałaś ją? Tak, jest bardziej przyjazna niż ta druga. Wyszła za mąż za jednego z synów Linguinich. Ich rodzice wycofali się z biznesu restauracyjnego i zamieszkali na Florydzie, choć odwiedzają każdego lata Włochy. Ich synowie woleli prowadzić sklep niż restaurację i nie winię ich za to. No, ten sklep to jedyne miejsce, gdzie mogą kupować wodę z Quant skrzynkami. Jeszcze ją dostarczają na miejsce, zauważył Qwilleran. Naprawdę tak ci zależy na tym, żeby odwiedzić stare probostwo, Quill? Żałuję, że nie korzystałam wcześniej z zaproszeń Doris Ledfield. Uważa, że to szalone. Przypuszczać, że dziadek Natana inspirował się być może książką Hathorne'a. No ależ skąd? Mchy ze starego probostwa cieszył się wielkim powodzeniem w czasach, kiedy budowano ten dom. Wiesz, czego się dzisiaj dowiedziałem? Nathan zaznaczył w swoim testamencie, by niektóre z jego drobnych przedmiotów z kolekcji były sprzedawane stopniowo, a zysk przekazywany na rzecz dzieci. I tak sobie rozmawiali, aż nadszedł czas na do usłyszenia. Przeglądał mchy ze starego probostwa, szukając szczegółów, które mogłyby występować w starej rezydencji Ledfieldów. Wcześniej przeczytał tę książkę dwukrotnie. Raz w koledżu, a raz, kiedy otrzymał egzemplarz z biblioteki sławnej Agaty Barnes. Agata była ulubioną postacią w Moss County. Ostatecznie ta wspaniała nauczycielka dożyła setki i zainspirowała wiele pokoleń. Później tego samego wieczoru, kiedy koty zostały odprowadzone do swej kwatery sypialnej na trzecim balkonie i gdy Qwilleran uraczył się miseczką lodów, zapisał w swoim dzienniku. Dzisiaj znalazłem jeszcze jeden klucz do tajemnicy tekturowego pudła. Po pierwsze przywiozłem je do domu z sali Eda Smitha, pełne starych książek, przekazanych nieodpłatnie przez Campbellów z Purple Point. I Koko oszalał, nie z powodu książek, tylko pudła. Dlaczego? Śledztwo dowiodło, że Campbellowie kupili coś od Ledfieldów i że to coś nadeszło zapakowane w wielkim brązowym pudle. Teraz się dowiadujemy, że zgodnie z wolą Ledfieldów dochodzi do sprzedaży cennych przedmiotów. Przyniosłem pudło z Shop opatrzone nalepką nie wyrzucać. Przyniosłem je z myślą o Koko i on znów oszalał. Dlaczego? Ledfieldowie nie trzymali w domu żadnych zwierząt, jak się dowiedziałem. Czy karton przechował jakiś inny zapach, który mógł podrażnić wąsy Koko? Jeśli tak, to co to takiego? Kiedy wrócę jutro ze spotkania w starym probostwie, to czy kot będzie wiedział, gdzie byłem? Muszę się przygotować na nową porcję emocji.
Siedząc nad dziennikiem, Qwilleran uświadomił sobie, że z trzeciego balkonu dobiega tupot kocich łap. Koko otworzył drzwi swojej sypialni, wieszając się na klamce, czyli stosując technikę, do której się uciekał w sytuacjach awaryjnych. W tym samym momencie Qwilleran usłyszał syreny strażackie. Z okna kuchennego zaś widać było na nocnym niebie różową łunę ponad wierzchołkami drzew. Po chwili rozległa się jeszcze jedna syrena, a potem następna. Wszystko to wyglądało na poważny pożar gdzieś w mieście. Qwilleran chwycił słuchawkę telefonu i zadzwonił do dziennikarza pełniącego w redakcji nocny dyżur. To Quill, gdzie się pali? W centrum, stary kadłub. Nie mogę teraz rozmawiać, odparł dyżurny i odłożył z trzaskiem słuchawkę. Qwilleran zadzwonił na farmę McBee, położoną przy jednej z bocznych dróg, gdzie zarówno farmer, jak i jego brat działali w Ochotniczej Straży Pożarnej. To okropne, oznajmiła pani McBee. Ktoś podpalił stary kadłub. W rozmowie z panią McBee Qwilleran napisał w swoim dzienniku. Stary kadłub to wielka drewniana konstrukcja na południowo-wschodnim krańcu Pickaxe, o wysokości pięciopiętrowego budynku i kształcie trumny. Ani jednego okna. Był to niegdyś magazyn paszy i ziaren i farmerzy podjeżdżali tam swoimi zaprzężonymi w konie wozami z całego okręgu, by zaopatrywać się w towar. Wnętrze stanowiły poddasza, które łączyły rampy. Kiedy pojawiły się drogi o ubitej nawierzchni i pojazdy mechaniczne, ludzie zaczęli korzystać z mniejszych magazynów na terenie okręgu. Jednak na budynku wciąż widniały wysokie na metr litery układające się w napis pasza i ziarno. A ta opuszczona budowla zyskała pełne sympatii miano starego kadłuba. A opowieści, które o niej krążą, nie nadają się dla uszu dzieci czy teściowej. Pomimo jej wyglądu i reputacji nikt w mieście nie chciał zburzyć tej budowli, a teraz spłonęła. Moose County było wstrząśnięte. Policja określiła to jako podpalenie. Bandziory z okręgu Bixby podłożyły ogień pod stary kadłub. Qwilleran poszedł do Lancelot, by napić się kawy i zapoznać z reakcją mieszkańców na tę katastrofę. Chociaż stary kadłub stał pusty i stanowił zaledwie zewnętrzną powłokę przyszłego centrum seniora, czekając na przebudowę, samo przypuszczenie, że dokonano przestępstwa, rozłączyło ludzi. Kiedy ukazała się gazeta, były w niej oświadczenia urzędników miejskich, ofiarodawców nieruchomości, emerytów, studentów. Udostępniono fundusze na budowę klubu zdrowia seniora od zera, ale najbardziej bolała strata starego kadłuba. Qwillerana poproszono, by napisał specjalny felieton do rubryki Piórkiem Quilla, pocieszający, filozofujący, zachęcający. Klienci w Lancelot nie kryli gniewu i chęci zemsty. Podczas gdy opinia publiczna smuciła się albo pałała wściekłością z powodu podpalenia, i nic dziwnego, Qwilleran szukał jakichś bardziej konstruktywnych akcentów. Pewnego dnia, realizując czek w banku, stał w kolejce przed Barnesem Campbellem, wykładowcą w lokalnym koledżu i szanowanym liderem społeczności szkockiej. Niewidomy od urodzenia Barnes nie ruszał się nigdzie bez swojego psa przewodnika Aleksandra. Bart, znajdziesz chwilę, żeby pogadać? Mam pewną konstruktywną sugestię, powiedział Qwilleran. Kiedy załatwili swoje sprawy w okienku bankowym, spotkali się w jednym z niewielkich pokoi konferencyjnych. Qwilleran wyjaśnił.
Fundacja K mogłaby opublikować małą książeczkę o starym kadłubie. Gdyby twoi studenci zechcieli zbadać jego przeszłość, mogliby przeprowadzić wywiady z członkami rodziny, sąsiadami i liderami społeczności. Byłoby to dla nich cenne doświadczenie. Mogliby też pożyczyć zdjęcia i przejrzeć archiwum fotograficzne w redakcji. Na końcu umieścilibyśmy posłowie, kreśląc w nim pozytywną ideę Klubu Zdrowia Seniora. Aleksander pisnął i obaj mężczyźni uznali to za znak aprobaty. Był bardzo mądrym psem. Qwilleran miał zły nawyk pisania na temat wydarzenia, zanim do niego doszło, albo opisywania budynku, zanim został wzniesiony. Polly twierdziła, że powinien zająć się beletrystyką. Twory jego wyobraźni zawsze przewyższały rzeczywistość. Co się tyczy starego probostwa, Qwilleran pragnął, by zgadzało się z opisem w książce Huntworda. Kiedy zbliżył się do rezydencji, okazało się, że być może się nie myli. Żelazna brama między dwoma filarami surowego kamienia, dalej długi, prosty podjazd między dwoma rzędami topoli, gdzieniegdzie grządki żonkili, a na końcu wielki budynek przypominający więzienie. Szara cegła, proste okna, masywne drzwi wejściowe. Wyimaginowany obraz zniknął, gdy Qwilleran zapukał ciężką mosiężną kołatką. Spodziewał się, że otworzy mu kamerdyner ze srebrnymi klamrami przy butach, ale na progu pojawiła się Daisy Babcock w różowym kostiumie ze spodniami i w aurze podniecenia. A więc to pan Cook? Oznajmiła wesoło. Witam w starym probostwie. Przyprowadził pan z sobą fajnego koko? Tylko zapaleni wierni czytelnicy rubryki piórkiem Quilla wygadywali takie nonsensy. Qwilleran z miejsca ją polubił. Przypomniał sobie, jak poznał tę kobietę w sklepie Linguinich, kiedy zamawiał wodę z Quang, ale jej swoboda wydawała się szokująca. W dwukondygnacyjnym holu o marmurowej podłodze, wysokich lustrach, ścianach wyłożonych brokatem, z monstrualnym żyrandolem kryształowym i schodami wielkimi niczym most na rzece Kwai. Qwilleran odparł przytomnie. Koko żałuje, że wcześniej umówił się na spotkanie ze swoim wydawcą. Ma nadzieję, że zadzwoni pani do niego do składu. Z wielką przyjemnością, skinęła głową. Alfredo mówił mi o nim. Dostarcza tam wodę z Quang. O, nie może się równać z tym małym pałacem. Oprowadza pani tu gości? Od czego chciałby pan zacząć? Jak oznajmił król Kier białemu królikowi, zacznijmy od początku i kontynuujmy aż do samego końca. I potem się zatrzymamy. Budynek w kształcie bochenka i o skromnej architekturze stanowił jedno z czterech skrzydeł otaczających wielki hol ze świetlikiem i fortuną pod postacią ogromnego malowidła olejnego w bogato zdobionej ramie. Był tam też salon muzyczny z dwoma wielkimi fortepianami, jadalnia, w której mogło się pomieścić 16 osób i przepastna biblioteka na górze. W każdym apartamencie znajdowało się łóżko z baldachimem i wysoka na prawie 2 metry komoda. Była to także duma i radość pani Letfield. Rozległy ogród, który dostarczał świeżo ciętych kwiatów do srebrnych kryształowych wazonów w całym domostwie. Prócz tego specjalność Nathana Letfielda. Elegancki ogródek pełen liliowców, w którym rosło 5 odmian tych roślin, dostosowanych do północnego klimatu.
Można było odnieść wrażenie, że Letfieldowie wciąż żyją. W salonie muzycznym leżały rozłożone nuty, jakby czekając na pianistę i skrzypka. A to nazywa się bankiem pudełek, wyjaśniła Daisy. Nie pokazuje się go zazwyczaj ludziom spoza rodziny. Był to pokój pełen pustych pudeł wszelkich rozmiarów i kształtów, które Nathan wykorzystywał przy kupnie i sprzedaży różnych przedmiotów. Pudełka po butach, kapeluszach, biżuterii, ubraniach, wreszcie wielkie kartonowe pojemniki. W pewnym momencie do Daisy podeszła jakaś młoda kobieta i powiedziała jej coś szeptem. Odzwonię do niego, Libby. Zapisz jego numer. Poszłaś do lekarza? Chciałabym wiedzieć, co sądzi. Dziewczyna przytaknęła i oddaliła się pospiesznie. Daisy wyjaśniła. To kierowniczka naszego biura. Kiedy poszła dziś rano do ogrodu, użądliła ją pszczoła. Wie pan, była protegowaną Nathana. Biorąc wszystko pod uwagę, Qwilleranowi większą przyjemność sprawiała kawa i ciasteczka niż ekstrawagancje starego probostwa. W pewnym momencie zauważył. Pani mąż ma jutro dostarczyć towar ze swojego sklepu. Może się pani z nim wybierze, żeby zobaczyć Koko Yum Yum. Qwilleran opisał Polly swoją wizytę podczas cowieczornej rozmowy telefonicznej. Jesteś łobuzem, oświadczyła. Jeśli Alma Lee się dowie, że Daisy jako pierwsza odwiedziła cię w składzie, będzie wściekła. A skąd wiesz? Jedna z kobiet zatrudnionych w księgarni ma kuzynkę, która jest gospodynią w starym probostwie i mówi, że między Daisy i Almą trwa rywalizacja. Kiedy tam byłem, właśnie wróciła od lekarza jedna z zatrudnionych tam kobiet. Podobno uczulona na pszczoły. Wiedziałeś, że w taki właśnie sposób umarł mąż Maggie Sprinkle? Pracował w swoim ogrodzie różanym, kiedy został użądlony, a wcześniej zapomniał zabrać ze sobą zestawu pierwszej pomocy. Zanim zdążył wjechać swoim wózkiem do domu, było za późno. Dlatego Maggie sprzedała posiadłość i przeniosła się do miasta. A tak na marginesie, co myślisz o starym probostwie? Uznałem, że jego związek z książką Hawthorne'a jest zbyt ezoteryczny jak dla czytelników mojej rubryki. Zostawiam tę kwestię innym felietonistom, kiedy już posiadłość zostanie udostępniona zwiedzającym. No cóż, do usłyszenia. Do usłyszenia, mój drogi. Późnym popołudniem we czwartek Koko, który zniknął gdzieś na długie godziny, pojawił się nagle w kuchni. Nie po to, by zażądać obiadu, lecz obwieścić, że ktoś nadjeżdża. Wskakiwał i zeskakiwał z szafki kuchennej pod oknem wychodzącym na podwórze. Nie mylił się oczywiście. Po 15 sekundach, zgodnie z tym, co pokazywał stoper na zegarku Qwillerana, z lasu wyłonił się wóz dostawczy Linguiniego i podjechał pod tylne wejście. Z szoferki wyskoczyła Daisy i spojrzała zdumiona na skład. Jej mąż Fredo też wyskoczył z kabiny i zaczął rozładowywać dwie skrzynki wody z Quang, kartony soku żurawinowego, opakowania chipsów ziemniaczanych, precli, różnych orzeszków, a także butelki wina i inne trunki w liczbie wystarczającej dla gości Qwillerana.
Wszystko to nadzorował Koko. Pański nowy barman? Spytał Fredo. Nie, jest z urzędu skarbowego. Przyznano nam ograniczoną ilość alkoholu. Daisy spacerowała po składzie, oglądając zaciekawieniem galeryjki, balkony, strzelisty prostopadłościan kominka i długie na prawie 2 metry gobeliny zwieszające się z najwyższych poręczy. Koty nie odstępowały na krok. Yum Yum pozwoliła wziąć się na ręce, podczas gdy Koko zademonstrował swój popisowy numer wiewiórki, lądując na poduszce od sofy. Potem Qwilleran zaprowadził wszystkich do sieni z podwójnymi drzwiami naprzeciwko ośmiokątnej, osłoniętej altany. Rozciągał się stamtąd widok na ogród pełen motyli, krzewy kwietne i domki dla ptaków obok szlaku prowadzącego do centrum sztuki przy Old Back Road. Daisy chętnie by jeszcze została, ale mieli jeszcze do załatwienia dwie dostawy. Nim wyjechali, Qwilleran powiedział: Wydaje mi się, że powinienem poświęcić jeden felieton winnicom. Nigdy nie hodowałem niczego większego od rzodkiewek, ale winogrona przemawiają do mnie, że się tak wyrażę, jako wyjątkowo satysfakcjonująca uprawa. Mój brat Nick może oprowadzić pana po winnicy, jest winiarzem. Proszę tylko powiedzieć kiedy. W piątek rano adwokat i Qwilleran planowali przez telefon wizytę Almy Lee w składzie. Musiała być krótka. Bart miał umówione spotkanie, a Qwilleran zobowiązał się dostarczyć w południe felieton, by zdążyć przed wyznaczonym terminem. Kiedy Bart i Alma zjawili się na miejscu, koty umknęły na najwyższe belki, skąd mogły obserwować gościa nowicjusza. Qwilleran spotkał się z nimi na parkingu i poprowadził ich w stronę głównego wejścia po drugiej stronie składu. Dokąd prowadzi ten trakt? Spyta Alma. Do mojej skrzynki na listy przy bocznej drodze, wyjaśnił, nie wspominając o stawie czy centrum sztuki. Spojrzała na osłoniętą altankę. Czy to nie tam jeden z pańskich gości zastrzelił się rok temu? Nie był gościem, był intruzem poszukiwanym przez policję w 3 stanach, odparł Qwilleran, upiększając nieco prawdę. Kiedy weszli do środka, popatrzyła na balkony, galerię, na wielki biały kominek w kształcie prostopadłościanu, sięgając na wysokość 12 metrów, dwumetrowe gobeliny zwieszające się z poręczy. No, przydałoby się tu panu kilka małych dzieł sztuki, zauważyła. Architektoniczne zawiłości wnętrza, ogromne przestrzenie i ściany pełne książek nie pozostawiają dużo miejsca na takie artystyczne drobiazgi. Pomijając już to, że liczy się atmosfera, którą się tu czuje. Gołym okiem jej nie widać i tak powinno być. Porzucając krytyczny ton, spytała przyjaźnie. Wie pan, co chciałabym zobaczyć w tym wnętrzu? Ogromne wazony pełne świeżych kwiatów. W każdej przestrzeni znajduje się dla nich jakieś idealne miejsce. Może pan znaleźć wspaniałe wazony z kryształu, porcelany i srebra w kolekcji Letfieldów. Qwilleran i adwokat wymienili znaczące spojrzenia.
W sytuacji, gdy żyją tu dwa latające koty, wazon z kwiatami przetrwałby około 10 minut, zastrzegł Qwilleran. Bart zaś dodał. Pospiesz się, Alma, pan Qwilleran musi zdążyć jeszcze do redakcji. Otworzyła torebkę i wyjęła broszurkę oprawioną w czerń i złoto. To jest katalog kolekcji Ledfielda. Pozycje zaznaczone czerwonymi naklejkami są już sprzedane. Qwilleran podziękował jej i zerknął, jak mu się zdawało, ukradkiem na zegarek. Najważniejszy rekwizyt kolekcji powędrował już do pewnej starej rodziny w Purple Point. Nie mamy czasu usiąść, ponieważ za chwilę czeka mnie następne spotkanie. Wiem też, że się spieszy z felietonem, ale dziękuję, że pokazałeś Almie wnętrze, wtrącił Bart. Stali zakłopotani, jak wyczuwał Qwilleran, przy dwóch dużych i ustawionych pod kątem sofach. Nagle rozległ się wrzask i na poduszce wylądował jeden z kotów, zeskakując z belek dachowych. No, przepraszam, zwrócił się Qwilleran do gościa, wyraźnie wytrąconego z równowagi. To jest Koko. Pragnie być przedstawiony. Nie mamy czasu na formalności, oznajmił Bart. Wstrzymujemy prasy drukarskie. Dziękuję, Quill. Chodźmy, Alma. Adwokat, wyciągając Almę ze składu, odwrócił się i wzniósł wymownie oczy ku górze. Kiedy tylko odjechali, Qwilleran obejrzał katalog, szukając pozycji oznaczonych czerwonymi naklejkami. Znalazł 30-centymetrową wazę do ponczu z chińskiej porcelany. Była datowana na 1780 rok. Wzór odznaczał się wyrafinowaniem i miał historyczny charakter. Qwilleran zadzwonił do Lizy Compton w sali Eda Smitha. Jesteś tam jeszcze? Nie pozwalają ci odejść? Pytanie w stylu Quilla. Jutro jest mój ostatni dzień w księgarni. Co mogę dla ciebie zrobić? Chodzi o twoich bogatych kuzynów, zaczął. Campbell to było jej nazwisko panieńskie, ale twierdziła, że pochodzi z tej biedniejszej strony klanu. Nie wiesz przypadkiem, co kupili z majątku Ledfieldów? Koko wciąż zdradza fascynację tym pudłem, w którym przyszły książki. To była tylko waza ponczowa, jak powiedzieli. Szklana czy porcelanowa? Porcelanowa, ale bardzo stara. Chcesz, żebym dowiedziała się czegoś o charakterze wzoru? Trudno powiedzieć, co może wzbudzać zainteresowanie tego mądrali Koko. Po krótkiej, bezsensownej wymianie zdań, tak dobrze znanej wielbicielom fajnego Koko, rozmowa dobiegła końca. Qwilleran złapał czarno-złoty katalog i ponownie odszukał w wykazie wazę ponczową. Została sprzedana za 60 000 dolarów.